Rower to taki wspaniały twór człowieka, złożony z ramy, kuleczek, kół i kółeczek. Bardzo prosty mechanizm pozwalający wykorzystać siłę mięśni do znacznie szybszego przemieszczenia się. Jazda rowerem sprawia mi dużą przyjemność. Czuję się wolny, całkowicie wolny. Mogę pojechać gdzie zechcę. Zatrzymać się w każdej chwili, w ciszy, w zgodzie z naturą, podziwiać uroki świata. Gdy jadę bez trzymanki, mam wrażenie, że lecę, prawie jak ptak. Niejednokrotnie przecież ptak czy motyl leciał razem ze mną, obok, jakby chciał pokazać mi swoją akceptację czy zainteresowanie. Sam nie wiem. Rower pomaga mi, gdy czuję się źle. Jadąc mocno pod górę, odczuwam ból mięśni, przyspieszony oddech. Czuję wtedy, że żyję, że mój organizm to doskonały mechanizm. Nabieram pewności siebie. Lawirując między drzewami, zapominam o problemach, bo gdy się rozkojarzę, po prostu uderzę w drzewo. Albert Einstein powiedział kiedyś: życie jest jak jazda rowerem. Aby zachować balans, musisz ciągle się poruszać. Zapraszam Was więc do mojego świata.